Witajcie, wyjeżdżamy właśnie z bazy. Posprzątałem naczepę, bo szef przyprowadził samochód, tam zostawili pierdolnik na naczepie. Posprzątałem naczepę, wyjeżdżamy, mamy godzinę dzisiaj dziewiątą czterdzieści dwa, więc spoko. Jedziemy się załadować koło Glinojecka i ładunek jest na Węgry, więc jedziemy do Orbana. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także real... kot jest ze mną, druga trasa. Będę zdawał relacje na bieżąco. Słuchajcie, mam już z powrotem trzy karty, także jest co gubić. <laughs> E, więc y, jadę właśnie na stację się zatankować. Teraz moim challenge'em jest to, żeby nie zgubić, nie zgubić karty. A w ogóle okazało się, że moja mamusia była na zakupach e, i kupiła mi kurtkę taką, e, jak chodzę w czerwonej, to taką samą praktycznie czarną, ale Dafa. Więc mam kurtkę D A F, a jeżdżę Manem. No nie było manowej, a kurtka kosztowała dychę, więc na jakichś ciuchach wyhaczyła. Więc mega fajnie. No co, teraz sobie jadę zatankować się, załadować, zobaczymy, co to będzie, jak to będzie. Nastrój jest dobry, więc jedziemy. Uwaga, pada grad. Na drodze jest już biało. A pada dosłownie od, nie wiem, trzydziestu sekund. Jeszcze e, w ogóle okazało się, że stanąłem na stacji, miałem się zatankować i awaria! I kupa, i się nie zatankuje, także karty nie zgubiłem, bo się nie tankowałem. Pełen sukces. Dobra, jak wygląda sytuacja na froncie? Jesteśmy na Dawtonie, e, na załadunku. E, szóści w kolejce, przynajmniej tak pani na bramie twierdzi, więc chwilę postoimy. E, no co, no ja... E, kot się załatwia. Ja sobie jem w takim razie, kot też je. Tarasę już mam rozplanowaną, wiem, którędy będę jechał. Na Węgry śmigamy, śmigamy z Płońsk, Warszawa, Lublin i tą nową trasą na Rzeszów i tam na przejście graniczne. No a później Słowacja, Węgry, zrzutka i, i pewnie coś na powrót. I także jak tu pójdzie w miarę sprawnie, to będzie dobrze. Czekamy, na razie stoimy, zaraz będę jadł śniadanie. Tak, bo mamusia była w weekend, to powiem wam, że mam dobre rzeczy. Mianowicie o, sałatkę śledziową. I sobie jemy, czekamy. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy. Ja jestem teraz tutaj czwarta, tam jeszcze dwóch. Patrzcie, co kot gdzie wchodzi. Nie wchodzimy tam. Nie, ciekawe, czy ona nam wlezie, czy nie. Tędy, nie, nie wlezie.
Czekamy na załadunek. Tutaj ściąga się y, patch do Wiedźmina, a kot głaszcz mocniej. Życie jest zbyt krótkie. Dzisiaj załadunek z rampy. Ciężko było trochę tu cofnąć e, z racji na wystający ten gówniany i tu trzeba było bardzo prosto podjechać, ale daliśmy radę i ładują nas z rampy. Kurczę, ktoś mi, ktoś mi powiedział, żeby mm, nagrywać, jak podjeżdżam, i generalnie chciałbym, ale yy, stresuję się jeszcze za bardzo i nie, bardziej skupiam się nad tym, żeby nic nie rozjebać, niż nad tym, żeby dobrze nagrać filmik, nie? Bo no, na pewno będę chciał coś nagrywać, ale no, na razie nie czuję się na siłach. Ładują mnie, mam, będę miał plombę. Tak jak tu widzicie, tu nie ma linki celnej, ona sobie wisi tam. Muszę ją rozwinąć i z drugiej strony jest już rozwinięta. Pokażę wam, jak już mamy rozwiniętą linkę, przeciągamy ją przez te oczka i tam ciągniemy do samego końca i oni później mogą nas i wiedzą, że nie był bok otwierany. Wieziemy Daftonę. Pełna. Jeszcze jedna paleta przyleci. Słuchajcie, jaka sytuacja. Jadę sobie, słucham muzyki, no tak dosyć głośno. Eee, I kot wyszedł. Tak się opatrzył na mnie. Miau. Miau. I schował się z powrotem. Ja mówię, wyszedł, żebym przyciszył trochę, <laughs> bo śpi obok tuby. Cześć, witajcie. Rano mamy wtorek. Dojechaliśmy. Już jestem po prysznicu, udało mi się parking z prysznicem znaleźć. Z kotem po spacerze, zaraz jedziemy dalej, ale robiłem furorę dzisiaj na parkingu, bo jest pełno. Akurat wszyscy powstawali i robią śniadanie, a ja z kotem na smyczy tyrtum, pyrtum, tyrtum, pyrtum. Ale wszyscy mają śniadanie, to i kot ma śniadanie. Ja też zaraz muszę coś zjeść. Jesteśmy przed Lublinem i lecimy dalej zaraz. Słuchajcie, ktoś mi rzucił, nie pamiętam już kto, że powinienem kotu drugą kartę do tachografu wyrobić, wtedy mógłbym więcej kilometrów robić. Co być? Bo uwaga, <laughs> kot o, właśnie wstał, ale przed chwilą leżał sobie na siedzeniu kierowcy. Nie, kocie, teraz nie wychodzimy. Kurde, ale dziwna sprawa. Na Węgrzech właśnie były znaki, żeby zjechać w prawo i, i przejechaliśmy właśnie przez wagę, ale pozwala nam dalej wrócić na autostradę, więc słabo was widzę.
O, e, pozwala mi wrócić na autostradę, więc spoko. Mm. Ale dziwne, pierwszy raz coś takiego spotkałem. W ogóle jesteśmy na Węgrzech, sobie piękną panoramę. E, piękne górki, także jeszcze stówkę, sto dwadzieścia do, do celu. Jutro siódma rano rozładunek.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Słuchajcie, jak zobaczycie na ten znak na górze, po prawej stronie, to tutaj B M ki są tak popularne, że do B M ek stosuje się znaki oddzielnie niż dla innych samochodów. Jakby ktoś pytał. Jadę już chyba czwarty znak, tylko dla B M W. Rano mam małe podróże, bo podjechałem pod adres, ale tutaj znowu baraki. Idę szukać firmy z buta, wbiłem w Google, coś pokazało, ale zdjęcia nie są zachęcające. Także idę szukać. Jesteśmy rozładować się, bo załadunek na dwunastą, a ponad stówę do lotu. Pokażę wam, w jakim fajnym miejscu się rozładowywuje. Uwaga. Stare budyneczki. Wieje P R L-em. Jak nie powiem co. Dobra, i mamy tutaj... Jakby się ktoś zastanawiał, jak mnie nie ma dłużej jak piętnaście minut, co robi kot zaraz po wejściu? Od razu pach i, i, i się kładzie, aby tylko e, go głaskać. Uwaga, skarpetki na dziś to są cytryny. Także stoimy, czekamy na rozładunek. E, aż nam otworzą bramę, ja myślę tak z pięć minut jeszcze, bo od siódmej otwierają bramę, trzeba będzie cofnąć. Cie-, cia-, ciasno tam będzie, no ale damy radę.
Witajcie, jesteśmy po rozładunku, udało się coś nagrać. Pan się bardzo śmiał, czy live'a prowadzę, ale powiedziałem, że nie, e, że to na YouTube e, i chciał link do, e, do konta, żeby sobie obejrzeć. Więc bardzo fajnie. Mm, Jedziemy teraz sto piętnaście kilometrów na Węgry na załadunek e, do Claasa, więc coś może do kombajnu będziemy wieźli. E, ładna pogoda, zaczyna, zapowiada się bardzo fajny dzień, więc nic, tylko się cieszyć. Mamy godzinę siódmą rano, a już mamy dwanaście stopni. Jadę na załadunek, zobaczymy co i jak tam. Awizację mam na dwunastą, więc musiałby się Armagedon wydarzyć, żebym tam nie dojechał. Widzimy się później. Jakie są plusy tego, że się jeździ samemu? Można zjeść cebulę i kiełbasę i nikomu nie śmierdzi. Po prostu walisz ty i koniec. Aby ktoś się pytał, jak się je w korku. Kiełbaska, cebulka, takie rzeczy. O, chyba będzie ciekawie, bo jesteśmy w fabryce Claasa i stoją takie wielkie te headery i widziałem, że panu właśnie stoi rozpięty i będą mu header ładować, więc jest szansa, że może i ja. Powiem wam, powiem wam, że robi wrażenie. Znowu na biurwie, ale e, pani mnie wysłała do innej tej. My w Polsce już nie mamy kowida, a tu jeszcze jest. Także jeszcze pani mnie wyposażyła w maseczkę, bo przecież nie mam. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam właśnie pana ładują. Czyli tak, trzeba będzie otworzyć dach, boki, ależ kurwa zajebiście. No, przynajmniej będzie co robić. Ładnie to wygląda. Proszę bardzo. Takim sprzętem.
Za sto metrów skręć w prawo.
Tak, wiem, że za sto metrów już jestem na miejscu. Widlaczek i tak.
Skręć w prawo.
A my tak dla odmiany z kotem szwendamy się po terenie. Kot wyszedł na spacer, niech pochodzi. Teraz będziemy stali z godzinkę. Pewnie, jak nie lepiej. Chodź kocie, bo coś jedzie. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Właśnie, jedzie ciężarówka, musi być na smyczy, bo później by była lipa. Słuchajcie, poczekajcie.
Słuchajcie, yy, bardzo dobra informacja dzisiaj do mnie dotarła, mianowicie e, to za chwilę. Jestem załadowany, załadowali mi taki fajny, duży header, co prawda nie największy, bo ładowali taki na całe naczepy, a ja dostałem taki mniejszy. No to pewnie dlatego, że nowy jestem kierowca, nie? Dobrzy szoferzy dostawali większe. E, druga sprawa, jadę teraz po Węgrzech i w życiu już nie będę narzekał na polskie drogi. Zresztą ja uważam, że mamy bardzo dobre drogi. Trafiają się złe, ale drogi mamy dobre. A taka informacja, no bo jadę z ładunkiem, który jest tam pod Szczecin. No więc jakby okej, mówię, dobra, tu patrzę trasę przez Niemcy, mówię, a w czwartek wieczorem się zrzucę, na piątek wieczór będę w domu. A szef mówi, że nie, że ja na bazę mam ciągnąć, że to dopiero po świętach będę, zostaję na, na, na tym, na, na, na pace i dopiero po świętach będę z tym jechał, więc jutro po południu powinienem być już w domciu. Kurde. Baja bongo normalnie. Słuchajcie, właśnie e, zbliżamy się do takiej ala wagi w, na, na, znaczy na ala, no. Znaki każą nam zjechać, Prze, przepinam kamerę.
Metrów. Skręć w lewo na rozwidleniu.
I tutaj znaki każą nam zjechać. Wszystkie, wszystko powyżej siedmiu i pół tony w prawo. Tutaj jest taki ala mopik, tam jest, e, stoi sobie e, waga.
W lewo na rozwidleniu.
I my teraz e, będziemy przejeżdżać przez wagę w drodze. Proszę bardzo, tam gdzie pachołki stoją, jest waga. Cyk. Waży nas. I teraz na tym ekranie wyświetli nam się, czy mamy zjechać w prawo, aczkolwiek nikogo tam nie ma. Czy możemy jechać prosto, proszę bardzo. Możemy jechać prosto na autostradę. A jeżeli coś jest nie tak, Zumenbachen w prawo i tam panowie już mają dokładną wagę, cały swój budyneczek i już wiedzą, co z tobą zrobić. Słuchajcie, właśnie wziąłem się za zmywanie. Tak, uwaga, tu jest garneczki, oczywiście bańka, tam płyn, ale nie. Jest pach, głośnik i disco polo na cały parking. Także wiadomo, że Polak stoi. Witajcie z rana, w czwartek jedziemy na bazę. Zostało nam trzysta osiemdziesiąt pięć kilometrów, z czego Warszawa po drodze. Na szesnastą powinienem być w domu, jak wszystko zagra. Spotkałem wczoraj pana na parkingu, który naprawiał swojego Volvusia, jak on to mówi, bo mu kompresor padł.
Nagrałem też wczoraj e, odcinek taki krótki a propos dofinansowania prawa jazdy. E, link będzie w opisie, jakby ktoś był ciekawy. Dzisiaj no jadę już do domciu i e, ten filmik chyba będzie krótki, bo tak w miarę wszystko sprawnie szło i nie bardzo było co nagrywać. Także na tym chyba będzie koniec.